Szczęść Boże, siostry i bracia. Pedro Regis, Anguera, Brazylia, 27 lipiec 2021 roku. Orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, ja jestem waszą matką i przyszłam z nieba, aby was do nieba zaprowadzić. Otwórzcie swoje serca i przyjmijcie Bożą wolę dla waszego życia. Jesteście własnością Pana i tylko za Nim macie iść i tylko Jemu macie służyć. Ludzkość skaziła się grzechem i nadeszła chwila waszego wielkiego powrotu. Żałujcie za grzechy. Mój Jezus was kocha i czeka na was z otwartymi ramionami. Nie zapominajcie, to Jemu macie być oddani. Oderwijcie się od świata. Nie pozwólcie, aby demon zagrabił to, co jest w was najcenniejszego. Przyjmijcie Ewangelię mojego Jezusa. Szukajcie sił w modlitwie i w Eucharystii. Przyjdzie dzień, kiedy będziecie szukać drogocennego pokarmu i w wielu miejscach go nie znajdziecie. Miłujcie prawdę i strzeżcie jej. Po całym ucisku zwycięstwo Pana przyjdzie dla moich czcicieli. Naprzód, z radością. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. Siostry i bracia, w imieniu Maryi zachęcamy was do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia. Komu pozwala zdrowie i czuje przynaglenie Ducha Świętego, zachęcamy do postu. Najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki. Kto nie ma takiej możliwości, niech prosi Maryję o światło. Co w jego życiu może stać się darem złożonym naszemu Ojcu, jako przebłaganie za grzechy świata, braci, sióstr i swoje. Do czego, siostro i bracie, zaprasza cię Maryja?
Może chce cię poprowadzić za rękę drogą ograniczenia twojego drogocennego czasu poświęconego telefonowi, filmom, serialom, internetowi, zaspokajaniu własnego niczym nienasyconego ja, koncentracji na sobie, na życiu dla przyjemności. Może na nowo chce ukazać Tobie wartość niedoskonałej rodziny, ale Twojej rodziny, Twojej żony, Twojego męża, dzieci, rodziców, przyjaciół, sióstr i braci. Z jakim światłem przychodzi do Ciebie Twoja miłująca mama, Maryja? Czy mama nie zaprasza Cię czasem do hojności w Twych darach, ale nie tak jak Ty chcesz, ale tak jak ona Cię do tego zaprasza? Czy masz siłę, by to odkryć? Siostry i bracia, dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję, tak by zgodnie z wolą Boga, naszego Ojca, orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. I módlcie się, byśmy dalej w woli Bożej prowadzili ten kanał. Bóg zapłać.